Cześć.
Cześć.
Nie uwierzysz, co się stało. Wywalili mnie z roboty. A dokładnie Tomasz. Bez mrugnięcia okiem wywalił mnie na bruk. Pyk. I po karierze.
No to masz problem.
Chyba mamy problem, droga żono, bo jak nie znajdę szybko roboty, to za trzy miesiące nie mamy ani grosza. Ach, nie wiem, co zrobiłem źle. Harowałem za trzech i co? O, ale może ty mi powiesz, czemu szanowny małżonek twojej przyjaciółki mnie wywalił?
Chętnie, ale nie wiem, czy będziesz chciał tego słuchać.
No, no jasne.
Pamiętasz ten dzień, kiedy zmieniłeś zdanie w sprawie dziecka?
Chyba tak.
Przyszedłeś z bukietem, z przeprosinami, a ja się zastanawiałam, skąd u ciebie ten nagły przypływ uczuć. Prawda jest taka, że moja ciąża po prostu uratowała ci tyłek.
Co?
Dobrze wiesz, o czym mówię. Znając ciebie, to pewnie wygooglowałeś Tomasza, prześwietliłeś jego profil na fejsie, zobaczyłeś, że ma żonę w ciąży i dzieci i postanowiłeś zagrać kartą przyszłego ojca. Zadziałało, więc stałam się dla ciebie cenna.
Nie, to...
Nie zaprzeczaj, nie zaprzeczaj. Już i tak wszystko wiem od Joasi.
Nie, to, to nie tak. Po prostu usłyszałem, że jako przyszły ojciec jestem nietykalny i uznałem to za znak. No, skoro los chce, żebym był ojcem i skoro ciąża jakoś połączyła się z moim życiem zawodowym
Los może i tak, ale ty to już niekoniecznie. Nie zrobiłeś nic, żeby mnie wesprzeć. Ani razu nie zapytałeś się mnie, jak się czuję. Nie interesowały cię wyniki moich badań. Jak ja chodziłam podekscytowana i snułam plany o dziecku, to ty byłeś tylko znudzony albo zmieniałeś temat.
i dlatego poleciałem, że nie chciałem rozmawiać o jakichś tam zupkach i kubkach. Wiedziałaś, jaki jestem i wcale tego nie ukrywałem.
Wiedziałam, ale i tak dałam się oszukać. Ale nigdy więcej. To koniec. Chcę rozwodu.
Żartujesz. Przecież to ty walczyłaś, żebym wycofał pozew.
Myliłam się. To ty miałeś rację. Nie nadajesz się na ojca. Dopiero teraz to zrozumiałam.
Ale jak ty to sobie wyobrażasz? Przecież mamy dom, kredyt i dziecko w drodze.
Wyprowadzę się stąd. Nie chcę wychowywać dziecka w domu, w którym usłyszałam tyle podłych słów.